Długo czekałeś na debiut w Ekstraklasie, w końcu się doczekałeś, ale chyba jakoś super świetnie nie będziesz wspominał tego spotkania.
No na pewno to fakt, że bardzo długo czekałem, w końcu się doczekałem, trener dał mi szansę. Czy, nie czy będę dobrze wspominał? Na pewno cieszy mnie, że w końcu wszedłem na boisko, ale wynik pozostawia wiele do życzenia. No, Lechia postawiła trudne warunki. No niestety w... mógł być do przodu, mieliśmy swoje okazje, no ale niestety Lechia wykorzystała to, co miała po prostu.
Myślisz, że Jagiellonia kiedyś w, tutaj w końcu znowu wygra, bo jednak już ponad sześć lat e, nie wygraliście. Ostatnim strzelcem zwycięskiej bramki był Ebi Smolarek, to już trochę czasu minęło.
No na pewno z każdym meczem staramy się wywieźć stąd trzy punkty, jednak tak jak mówiłem, Lechia bardzo dobry przeciwnik, stawia ciężkie warunki. Trzeba czekać, no będziemy ciężko pracować, żeby w końcu się to udało i przełamać tę złą pasę.
Mhm, te dziewięćdziesiąt minut zmotywowało cię tak jakby wyjątkowo. Wchodzi nowy sezon, tak? Przepis o młodzieżowcu, będziesz miał na pewno więcej szans na, na pokazanie się.
Tak, myślę, że to ciężko powiedzieć tak na gorąco, ale myślę, że to był, nie był najgorszy mecz, mimo tego, że straciliśmy dwie bramki, no ciężko coś mówić, że zagraliśmy na zero z tyłu, bo tak, bo tak nie było, ale no cóż, no na pewno da mi to wielkiego kopa, motywację i będę się starał z każdym treningiem udowodnić, że po prostu zasługuję na ten pierwszy skład.
Dzięki. Czekaj.